Już niedługo kielczanie będą mogli cieszyć się z szybkiego internetu. Firma OPV z podlubelskich Uniszowic wygrała przetarg i wykona pierwszy etap miejskiej sieci szerokopasmowego internetu w Kielcach.
Jest to skok cywilizacyjny dla miasta. Wspominałem też, że inwestorzy, którzy przybywają do Kielc, to zaczynają od pytania, jak wygląda infrastruktura telekomunikacyjna. Do tej pory, no mimo że w Polsce nie jesteśmy najgorsi, ale jak na standardy europejskie wypadamy słabo. Realizujemy tak duży projekt jako jedno z nielicznych w tej chwili miast wojewódzkich i myślę, że w ciągu najbliższych 2 lat dorównamy do Europy.
Z szybkiego internetu będziemy mogli korzystać zarówno na kieleckich osiedlach, jak i w centrum miasta. Dostęp do niego będą miały m.in. komisariaty policji, miejskie jednostki kultury i edukacji, a także jednostki podległe samorządowi województwa.
To jest duże przedsięwzięcie również dla różnego rodzaju instytucji będących czy myślących inwestować w Kielcach. Ma to związek z bezpieczeństwem publicznym, z bezpieczeństwem w ruchu drogowym. Ma to związek z edukacją, czyli tak zwanym e-learningiem, ze zdrowiem.
Koszt robót inwestycji w pierwszym etapie wyniesie ponad 11,5 miliona złotych. Budowa rozpocznie się jeszcze w maju, a powinna zakończyć się w czerwcu przyszłego roku. Wartość całego projektu wynosi 27 milionów złotych, z czego 74% dofinansuje Unia Europejska.